Halo, halo, siemaneczko, z tej strony HabiLive, moi drodzy, niesamowite materiale, wyjątkowe, moi drodzy, materiale, materiale specjalnym, ponad 150 skrzynek, stary, normalnie leje się pito z nieba, skrzynek, stary, co niemiara. Weźcie łapki w górę i oczywiście suby, żeby było oczywiście być na bieżąco i nie przedłużając, lecimy z tym filmem. I pewnie, moi drodzy, się zastanawiacie, u kogo jesteśmy na koncie, a my, moi drodzy, jesteśmy u Latko X 120 FPS-ów i ten, moi drodzy, wariat, który, no stary, poświęcił 15 tysięcy golisza, stary, przelicz to teraz w komentarzu, ile to jest 15 tysięcy golisza na złotóweczki. No i tutaj, moi drodzy, mamy 200, no praktycznie, że 300 godzin w gierce na sojuszniczy, moi drodzy, ranga to jest Gold 1. Wcześniej, moi drodzy, no Gold 1 cały czas siedział. Mamy oczywiście podczas sezonu 7 rangę Silver 3. I postanowiłem, moi drodzy, że ten oto i materiał podzielę, moi kochani, na 5 różnych odcinków i, moi drodzy, co każdy weekend będziemy mieć opening 30 skrzyneczek oczywiście do obejrzenia, a w tym materiale, moi drodzy, będziemy lecieć z pierwszym openingiem, więc słuchajcie, moi drodzy, jeśli myślicie, że w tym odcinku Latko zdobędzie skina, moi drodzy, jakoś czerwonej rękawiczki lub jakiegokolwiek skina, zostaw łapkę w górę, a jeśli, mój drogi widzu, myślisz, że oczywiście nic nie poleci i jak zawsze Axel Bolt nas będzie klepać po pośladach, zostaw, mój drogi, suba z dzwonkiem, a my, moi drodzy, lecimy, zabieramy się już z pierwszą skrzyneczką, która oczywiście, jeszcze tutaj nie powiedziałem, że, moi drodzy, wszystkie skrzyneczki to oczywiście będą skrzyneczki kolekcji Kameleon, czyli te na drodze. I jeszcze lekko mamy chrypę, więc tak jakby się nie przejmujcie, lekko, moi drodzy, jeszcze ten głos gdzieś tam wraca. No i, moi drodzy, słuchajcie, no pierwsza skrzyneczka i... No stary, widziałeś to, co leciało?
Bo widzisz mnie?
Poleciał jakiś Desert Eagle, stary, co nas stoi jakiś Desert Eagle, co, moi drodzy, mnie to teges, no co się w ogóle dzieje? Co tu się dzieje? No mój głos się dzieje, mój głos, no i znowu... Słuchajcie, moi drodzy, ogólnie marzeniem widza naszego kochanego, tutaj, który oczywiście ma marzenia, żeby w tym openingu poleciał, moi drodzy, ten wal oczywiście w StatTraku, bądź też, moi drodzy, czy wam nie pokazałem, ale tutaj nasz drogi widzu ma oczywiście bardzo fajne EQ, zresztą jak pewnie widzicie, ma też glovesy Dragon Glass i tak dalej, ma też, moi drodzy, nóż z najnowszej kolekcji, oczywiście jeśli chodzi o tą kolekcję, można powiedzieć, że Gold Passa. No i tutaj, moi drodzy, też ma M4A1, tylko że oczywiście bez StatTraka, ale skinek bardzo ładny poleciał. I no to już, lecimy dalej, nie ma, moi drodzy, co przedłużać. Trzecia skrzyneczka, moi drodzy, i zobaczymy, co tutaj nam poleci, ponieważ leci, no stary, leci, leci, no i różowy. W końcu, moi drodzy, mamy pierwszego różowego skina.
Nice.
I jeszcze jakby, moi drodzy, jakby poleciał w StatTraku, to już w ogóle byłoby naprawdę bellissima, ale że, moi drodzy, jak to mówią w internetach, lekko nie będzie. No stary różowy, no patyś, no karamba, no niestety nie poleciało nic. Szkoda, moi drodzy, bo ten różowy naprawdę był taki, ej, wal... <gasps> Mamy to! Tak jest! Let's go, widzowie, let's go! Essa! Już jesteśmy, moi drodzy, na plus, na elegancko, normalnie, na spokojnie, normalnie, stary.
Łapka w górę, łapka w górę, widzowie, dla tego widza, ponieważ tak jak mówiłem na początku, to oczywiście co poleci no w tym openingu, moi drodzy, czyli albo różowy, znaczy albo czerwony, albo nic nie poleci, to po prostu zostawicie łapki w górę, albo suby. Moi drodzy, no już wiem, że tutaj łapek w górę będzie stary, co niemiara, będzie miliony, normalnie będzie się działo.
Co to się stanęło?
Normalnie dzisiaj Polska nie zaśnie, a szczególnie, moi drodzy, nasza droga gwardia. No i oczywiście poleciał Wal, którego chciał widz, ale to jednak niestety to nie ten skin. No i lecimy, moi drodzy, kolejną skrzyneczką Chameleon Case. To naprawdę bardzo potężny case. No i jest tak na razie bardzo fajna M40. Karamba, naprawdę elegancko. Dobra, lecimy z kolejną tej skrzynią Ej, no znowu przeleciał czerwony. Typa, w paternie i ten. Kurczę, chciałem powiedzieć, że StatTrak, ale jednak to nie będzie StatTrak. Ogólnie, moi drodzy, taka ciekawostka, że tak jakby, no przez to, moi drodzy, że jeszcze moje gardło nie zostało wyleczone. Tutaj mam, moi drodzy, przygotowany bardzo fajny kubeczek z mleczkiem oraz miodzikiem, więc mam nadzieję, że to mi pomoże podczas dzisiejszego openingu i mam nadzieję, że dzięki tej oczywiście, moi drodzy, miksturze dzisiaj sklepiemy Axelvolt po pośladach. I możemy lecieć, moi drodzy, i możemy lecieć. Więc tak, leci, leci, leci jak na... Panie, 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 co tam się działo? A przy okazji, moi drodzy, takie suby z dzwonkiem pomagają. No, różowy kolejny. Jestem dzisiaj mistrzem, słuchajcie widzowie, dzisiaj jestem mistrzem normalnie różowych skinów, nie? Już trzy różowe poleciały, dwa fioletowe i jeden czerwony. Ale dzisiaj, moi drodzy, mamy pasę. Normalnie mamy taką pasę, to nikt nie ma takiej pasy jak my, nie? Ty, patrzcie. Czerwony leci. No panie, co jest? No czerwone rękawiczki.
No nie tak miało być.
Tam, moi drodzy, poleciały no prawie że czerwone rękawiczki, a tutaj, moi drodzy, słuchajcie, no musimy zrobić jakąś miksturę w ogóle. Te rękawiczki, moi drodzy, one tak jakby zmieniają kolor podczas tego, jak się na nie patrzycie pod różnym kątem. Czajcie to pod różnym kątem. No i tutaj, moi drodzy, na przykład te nie zmieniają niestety, ale za to, moi drodzy, te mają no naprawdę niesamowity wygląd i pasują na przykład do mojego karambita Dragon Glassa. Ale lecimy, moi drodzy, i mam nadzieję, że tutaj dla widza za chwilkę one polecą, bo naprawdę mega bym się cieszył. No i ten skin karamba, no wymarzony dla widza. No o, w StatTraku, dobra, ale słuchajcie, no przeleciał wymarzony skin widza karamba, jak w StatTraku, jakby on poleciał widzu, jakby on oddał. Naprawdę bardzo mocno. W ogóle moje gardło jeszcze tak trochę skrzeczy, ale tak jakby się nie martwcie. W ogóle dzisiaj specjalnie dla was przygotowałem się, moi drodzy, na ten opening. Normalnie, słuchajcie, Sigma, jak się patrzy, lecimy, nie? No stary, lecimy i to będzie czerwony skin.
No i let's go, moi drodzy, z kolejną skrzyneczką. Lecimy, lecimy normalnie koło fortuny i to będzie, jakby poleciał na różowy, to bym się tam nie obraził, nie? No bo wiecie, moi drodzy, zawsze to jest jakiś pitos dla naszego widza kochanego, ale niestety leci tylko G22 Flock. Ogólnie powiem wam, moi drodzy, że skinek jest naprawdę ładny i uważam, że nawet powinien mieć wyższą jakość niż niebieską, ale to tak naprawdę zostawiam już twórcom, ponieważ to oni, moi drodzy, tutaj robią całe, można powiedzieć, że show tymi skinami i uważam, że no powinien... No ty! Mamy! No leć tam! No co jest?
Nie wiem, choć się domyślam.
Słuchajcie, moi drodzy, ja mam normalnie nosa, ja czuję, że dzisiaj w tym materiale normalnie nikt nie zaśnie, aby się powtórki tego openingu oglądać, stary, do końca życia. No pa! No dla widza! No dla widza! No co jest grane? No i dlaczego? Karamba! No ja nie wiem, moi drodzy, słuchajcie, ja to jest jakieś nieszczęście. Normalnie ja tutaj rękami jak polski Eminem, nie? Normalnie. Słuchajcie, ja nawet zacząłbym pompki robić. Normalnie tutaj bym walnął i o tak normalnie. I lecimy, nie? Pompeczki. Normalnie jak na streamach, moi drodzy, na które, moi drodzy, macie wbijać. Tam też, moi drodzy, robię pompki, ale to już tak naprawdę... No pa! Czerwony dla widza, no drugi czerwony! No co jest grane? Normalnie mi to aż głos odbiera. Takie skiny lecą. Dwa czerwone. I to w jednym openingu. Nie no, daj mi to. Ja się tutaj napić muszę. Normalnie potka jak w Fortnite.
A few moments later.
Dobra, let's go. Ja czuję tutaj rękawice. Ale moi drodzy, do rękawic musi coś pasować, tak? Dlatego tutaj wydropiliśmy, moi drodzy, pięknego G22, więc się nie przejmujcie, moi drodzy, słuchajcie, wszystko na spokojnie, bez najmniejszego stresu. W ogóle, moi drodzy, tak jeszcze taka przebitka trochę. Zobaczcie, moi drodzy, ile to jest tych skrzynek. To jest 150 skrzynek, stary, 150 skrzynek.
2 hours later.
Nawet, stary, do 150, nie? To jest w ogóle fenomen. Ty, ja czuję w kościach. Różowy, w satraku! Satraku dla widza! Karampa, ale widzicie, moi drodzy, normalnie siedzi dzisiaj, normalnie mam takie szczęście. Normalnie takie szczęście dla widza. Słuchajcie, i w tym momencie powinna się pojawić taka sigma, nie? Wiecie, muzyka i w ogóle. I lecimy, moi drodzy, z ostatnimi 10 skrzyneczkami, oczywiście w naszym dzisiejszym openingu. Let's go do this. Mamy Chameleon Case. Chameleon Case musi oddać, normalnie musi być StatTrak MK, ja nie patrzę. Karamba, no nie ma niestety StatTraka, ale za to, moi drodzy, jest naprawdę bardzo ładna M4. Z czego, moi drodzy, mam nadzieję, że nasz drugi widzu, czyli oczywiście tutaj Latko, będzie, moi kochani, strzelał i normalnie ustrzeli nie jednego ace'a. Oczywiście grając w najlepszą grę mobilną. Ej, ja czuję rękawiczki.
Jedyne, stary, co czułem, to ból oczu, jak dostaję flesza o 3 nad ranem od teammate'a. Ale moi drodzy, flesze nas nie powstrzymają, smoki nas wzmocnią, a granaty, moi drodzy, będą decydować o tym, ile fragów zdobędziemy podczas każdego meczu. I szczególnie, moi drodzy, zapraszam Was na Akademię Taktyczną, którą oczywiście zawsze dla Was konstruuję. Na przykład, moi drodzy, czy to na Sandzie, czy to, moi drodzy, na Prowincji, czy to, moi drodzy, nawet na tych innych mapach typu Raz, typu, moi drodzy, Dune. Zawsze, moi drodzy, staram się dla Was jak najlepszy konkret robić i gdzieś tam, moi drodzy, poczytać tricksony dla Was. Więc, moi drodzy, wpadajcie na ten materiał, ponieważ na pewno się z nich naprawdę sporo, sporo nauczycie. A tutaj mamy M4, którą byśmy naprawdę z całego serca nie chcieli. I cóż, moi drodzy, słuchajcie, zostało nam 6 skrzyneczek, poleciały już 2 czerwone skiny. Stary, nawet i nie wiem, ile różowych poleciało, ale to jest taki fenomen jest, nie? Ty, to może teraz? Ty, no różowy dla widza? No Joker niestety, ale no dobra, słuchajcie, no różowych, moi drodzy, ile tutaj mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, znaczy dwa czerwone i w sumie, no co, 5 ostatnich skrzyneczek nam zostało. Let's go do this. Otwieramy, moi drodzy, lecimy z tematem i... Aż mnie normalnie jakoś tak w sercu zakłonie.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Słuchajcie, patrzcie. Łyk mocy, śmigło, klik i lecimy.
A few minutes later.
To jednak nie było jeszcze to. To jeszcze, moi drodzy, nie było to. Ja wiem o tym, że wyglądało to dosyć fajnie, ale końcem końców, moi drodzy, nic nie poleciało. Ale dobra, jeszcze raz. Podcast Fortnite'a. Prawa rąsia, normalnie śmigło, stary, jakbyś korbą kręcił. Lecimy z tematem i... Zostało nam dwie skrzyneczki, moi drodzy, dwie szanse, jeśli myślisz, widzu, że poleci jeszcze coś w tym materiale. Dwie skrzyneczki, dwie szanse i oczywiście dwie możliwości. Słuchajcie, jeśli poleci, zostawiajcie łapki w górę. Jeśli, moi drodzy, nie poleci, pesymiści nie zostawiają sobie dzwonkiem. Zobaczymy, kogo będzie więcej, moi drodzy, w tym materiale. Let's go do this. Ty! Ty! Fioletowy w StatTraku. Ajajajajajajajaj, szkoda, szkoda, moi drodzy, że nie poleciał StatTrak. I wielu, moi drodzy, z was teraz myśli sobie, dobra, już szczęście minęło, już nic nie poleci, już, stary, nawet nie mam złudzeń co do tego. Ale oglądajcie, bo może coś się zmienić. To, moi drodzy, może być ten moment przełomowy w tym materiale. Ostatni klik, moi drodzy. No cóż, moi kochani, jednak w tym materiale niestety nie wyszło aż tak fajnie, jakbyśmy chcieli. Znaczy, jakby to powiedzieć, no poleciały dwa czerwone, stary, i cztery fiole i cztery różowe, więc stary, no nie ma co się kurczę dziwić, że już zabrakło szczęścia pod koniec. No bo patrząc, moi drodzy, na to, jakie dropy poleciały, to nawet nie ma, moi drodzy, co gadać, że tutaj szczęścia nie było, ponieważ było wielkie. Moi drodzy, wam za ten odcinek bardzo dziękuję. I kolejny, moi drodzy, odcinek z tej telenoweli już pojawi się w następnym tygodniu, oczywiście na weekendzie, sobota bądź też niedziela. Mam nadzieję, moi drodzy, że materiał wam się naprawdę bardzo mocno podobał i szczęście, jakie tutaj oczywiście mieliśmy u naszego Kochanego widza, czyli oczywiście Latko. Zapamiętajcie, moi drodzy, ten nick, ponieważ to jest wariat, który przyczynił się do historii tego kanału, robiąc opening 150 skrzyneczek, oczywiście w którym naprawdę będzie grubo. No i co? Ja wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się, moi drodzy. Do usłyszenia, moi drodzy, już w następny weekend i hejka.